Siemano wszystkim, z tej strony Momokicraft, a to jest drugi odcinek Let's Play Minecraft Pocket Edition sezon 4. Tak, w tym samym czasie postanowiłem nagrać drugi odcinek, żeby to była taka dawka przed tym wyjazdem. Coś mi tutaj chciało wbić? Czy mi się tylko to wydawało? Coś mi się tu wydawało. Jestem na haju. Nie, nie, nie. Dzisiaj nie, dzisiaj nie. <laughs> W ogóle nie. Dobra. Więc takie trochę, niech będzie czegoś tam na moim kanale, bo kiedyś to robiłem codziennie nawet po 3 filmiki, teraz robię raz na 4 dni, raz na 3, tak nieregularnie. I to niezbyt często. Może dla niektórych dobrze, ponieważ w dupie to mają, kiedy coś nagram. Bo tak mnie nikt nie zna. Don't worry, I be happy. Jak mam tu być szczęśliwy? <laughs> Jest git, jest git. Serio, dla mnie niech ktoś po prostu, jedna osoba po prostu zobaczy to, co robię, czyli Minecraft Pocket Edition nagrywanie, to już jest coś, serio. Więcej drewna. Robimy sobie łopatę. I do roboty. Dobra, pozbędźmy się tego. Teraz pewnie jakiś pająk, jak znam życie, mi tutaj wbije do chałupy. Chociaż jest jakiś tam łut nadziei, że tak się nie stanie. Zalepmy tą dziurkę. Ech. Dobra. No serio? No, teraz. I nawet jak to ma być domek, dziura na przeczekanie, to chociaż musi być tutaj coś ogarnięte. Nie. O, fajnie, fajnie. Dobra. I co by tutaj teraz porobić? Minecraft nie wie, po co nagrywa filmy. Dobra, w tym czasie to co najnudniejsze. Hehehe. Kopanie. Ja bardzo lubię kopać. Pewnie jak sami widzieliście po moich starych filmach, nie? <laughs> To na pewno. Dobra tam. Pozbądźmy się dirta. Serio nienawidzę dirta w kopalni. Tylko tu nie powinno w ogóle być. Trochę żelaza by się przydało. Serio, tak na start żelazo znaleźć to było fajnie, bo żelazo traktuję czasem jak diaksy. Może i ma mniej trochę życia, jest trochę słabszy, ale serio, jest doskonałe żelazo. Jest. No chodź do mnie. Nie, tylko 4. Nie, dobra, jest więcej.
Starczy na mieczyk i na kilof idealnie. Ja tak zawsze robię. Jak jest piątka, to mieczyk i kilof. I nie ma czegoś innego w planach. Nie ma. Wy tu w ogóle oślepniecie. Serio, słuchajcie, nie wiem dlaczego filmy są w 260p, czy tam ileś. Po prostu tak automatycznie się nastawia, jak się przesyła z telefonu. To jest głupie, a z kompa nie mam czasu. Albo ja chcę po prostu zrenderować film, to zawsze, tak jak widzieliście sami Skydiving, to był właśnie zrenderowany film z kompa. No i była taka fatalna, malutka jakość, nie jakość, tylko obraz po prostu z gry. Ja to potem ustawię, bo tam niepotrzebnie chyba ustawiłem wielkość filmów jak na YouTubie. Że wystarczy coś innego tam zmienić. Jest, dobrze, dobrze. Mamy na start trochę teraz tego. Tu będzie 4 już. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Jest już pewnie też dzień, więc powinienem wychodzić, bo nie chcę was zanudzić, ale ja nie wiem, znalazł jeszcze... Coś bym tam znalazł, ale dobra, już nie da rady. To idziemy, idziemy stąd. Ech, niech wam będzie. Teraz stąd wszystko zwijamy i się przeprowadzamy. Chociaż nie wiem, no coś by tutaj można zrobić, ale póki co nie mam pomysłu, więc idziemy stąd. Ruszajmy w podróż pełną przygód i magii. Na te pochodnie niech tu sobie po prostu zostaną. One tutaj będą, jak na przykład taki zombiak będzie mnie gonił, a ja będę gdzieś daleko miał dom, to to będzie mój domek numer 2. Ha, ja mam miecz. Jest ogórek! Pan ogórek! No, no ogórek. No czemu ty tak wybuchłeś? Ja lubię zawsze zabijać creepery tylko dla TNT. More wungiel. Więcej wungla. To co? Idziemy napierdalać wungiel. Nie powinienem przeklinać. Serio. Nie będę. Na moim kanale będzie cenzura. Okej, coś tam podejrzane. Nie wiem, przez chwilę tak wydawało mi się, że się ściemniło, ale nie, to niemożliwe. Że dopiero co był dzień. Dopiero co się noc skończyła, właśnie.
To chodźmy popływać. Nie, nie, nie. Dobra, ale najważniejsze, że jest tutaj lawa, ponieważ w każdej chwili, jak będzie ta nowa wersja Minecrafta, to będą te wiaderka i wtedy będzie można przejść tą lawę. Jest dobrze, że natrafię na taki seed z lawą. A tu coś niewygenerowane, jakaś jaskinia mała. Kuść. Mączka kostna, mączka kostna, mączka kostna. Się przyda, serio. No, czemu nie skaczesz? Łe. Dobra, idziemy stąd, bo tu nie ma nic ciekawego. Ha, ja mam jabłko. Jabłko tam mało da, ale niech będzie zawsze coś. O, ale jumper ze mnie. Tytuł odcinka, ale jumper, patrzcie. Wow, ale to było nudne, to było takie suche, mohoho. A weź, o, więcej tego. A weźmy tam wszyscy, bo tam widzę, że jest gruby melanż się rozkręcił. Bania u cygana, bania do rana. Ło, nie bij, weź. Pany. Weź, weź, wać pan mnie nie bij. O, niech tu creeper wybuchnie. O. Nie, miałeś wybuchnąć. Ha! Nie zadziałało. Nie miałeś tak wybuchnąć, miałeś na nich wybuchnąć. Miało być jebutka bum. Zycy. Szkieleta nie było w planach. Na szkieleta jest sposób. On i tak jeszcze nie jest taki inteligentny, nie? Ale są sposoby. A, żeby mnie zabił! O kurde, <laughs> są sposoby, żeby mnie zabił. Ale na kompie to działa, tylko po prostu w tej wersji nie są jeszcze takie inteligentne. Jak są inteligentne, to czasami są serio bardziej głupsze i można je oszukać na kompie. A tutaj nie, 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 one tutaj tak nie potrafią, głupie. I szukam, szukam takiego miejsca. Jak tam widziałem recenzję tego seeda, to tam widziałem naprawdę bardzo wiele ciekawych zakątków. Teraz jakoś, no cóż, ta sama owca się zespałniła. To poczekamy tu jeszcze jeden dzień. Będzie na łóżko! Ale ogólnie tu bardzo mało zwierząt. To też niedobrze. Będzie trzeba tu tylko żyć z uprawy. Ale węgla jest tu naprawdę sporo. Dla tych niekumatych węgiel mówię tak specjalnie, bo wiem, że się mówi węgiel. Tak jest. Let's go to the kopanie. Kop, Stachu, kop.
No, już Francja elegancja. Mamy go już mega dużo. Jeszcze tu. Wiedziałem, że go będzie więcej. Ja tylko czułem. Czułem to. Uuu, dużo jego jest. No tu będzie z 20. A może i nie. Nie, może trochę przesadziłem, ale raz za jednym razem zarazem 40 wungla. W jednym miejscu, serio. Really? Really, tak. <laughs> Really. Gdzie really? Skyblock. Patrzcie, a jest też woda. Jak będą te wiaderka, to się zrobi serio fajną uprawę. Ja poczekam naprawdę na update'a i wtedy zrobimy w miejscu, gdzie po prostu chcemy, a nie gdzieś przy takim jeziorze, o. Pełno gór. Ciekawego miejsca to ja nie widzę. A pierwszy odcinek mówię, to jest doskonały. Nie, bo jest, serio, ale... Ała. Nawet nie wiedziałem, że mam pół serduszka. Jeju. Teraz wystarczy z obojętniaka wysokość, to mnie zabije. No to nie fajnie. Nie fajnie. Nie, nie fajnie by było teraz wszystko tracić. O, jest wejście na górę w końcu normalne. To wbijamy. I może stąd po prostu zobaczymy, jaki tam jest widoczek, nie? Myślę, że to dobry plan. Więc let's go. No, gówno tam, a nie wejście na górę. Nie, nie. Ostrożnie, ostrożnie. O kurcze. Nie buduj, nie buduj, nie buduj. Au. Dobra, żyję. No brawo. U. Serio, u. Może to nie wygląda ładnie, ale ja właśnie lubię takie ściany. U, dobra, tu wbijamy. Zobaczymy, czy ta owca się zespałniła, bo już mi się naprawdę przyda to łóżko. Oj, teraz tak, to będzie nasza jedyna szansa, aby sobie zregenerować życie. I właśnie się ściemnia chyba, jak na złość. A nie, tu jest owca, dobrze. Mamy łóżko. No come on, zabijaj ją. Danke schön. O Boże, wiem, że się mówi danke schön. Tak wszystko teraz mówię na specjalnie. Specjalnie. Ostrożnie. I dobra. I słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się wam spodobało i do zobaczenia w następnym odcinku. Tu już się tak ładnie tak, jakby to mówić, wymebluję. Dobra, to pa pa.